Przypadki dla wielu obcokrajowców są koszmarem, ale dla mnie nie były tak dużym wyzwaniem, bo u nas jest ich tyle samo. Jednak nie są tak podobne, jak się wydawało na początku. Nie uwierzcie mi, ale po raz pierwszy otworzyłem artykuł na Wikipedii o przypadkach i <laughs> tak to przeżyłem.
Gdybym tak się uczył od początku, to już od dawna bym się podał. Język polski to stan umysłu. Czasami trzeba go bardziej czuć, niż logicznie zrozumieć. A, ten będzie najłatwiejszy. O kurde.
Jestem hardcorem.
Od początku polski robi kłopoty, bo w takich sytuacjach, gdzie chcę powiedzieć, kim jestem, no używa się pytanie kim zamiast kto jestem. Nie mogę się przyzwyczaić do mówienia jestem Czarnogórcem zamiast ja sam Crnogorac.
I oprócz niektórych bezsensownych, patrzę na ciebie, bierniku. O, biernik! Jak odmieniamy rzeczownik w rodzaju żeńskim, a nagle pojawia się też przymiotnik, dochodzi do dysonansu. Końcówki się nie zgadzają. Widzę jedną dziewczynę. Dlaczego? Nadal mam z tym problemy.
I mój ulubiony wołacz, czyli wokatyw. Moja mamusiu, tatusiu, Basiu, misiu. Jakie to urocze. I jest podobny i u nas.
Joj, Radovane, crni Radovane!
Więc gdyby nie te szaleństwa z mianownikiem, dopełniaczem, celownikiem, no trochę i z biernikiem i narzędnikiem, mogłoby być o wiele gorzej. Polskiego się nie uczy, polski się czuje.